Po takim bujaniu jak wczoraj, aż strach zajrzeć do naczepy, co tam się działo. Ale wczoraj były niezłe wyboje w niektórych miejscach. Ograniczałem prędkość, ale to i tak zbyt wiele nie dawało. Jesteśmy w Cold Lake, Alberta. Myślałem, że tutaj nie ma żadnego sklepu na tej stacji, ale rano okazało się, że niedaleko jest stacja benzynowa. I za kawę, czyli lurę kanadyjską, zapłaciłem dwa dolary dwadzieścia centów. Najdroższa kawa w moim życiu. Żeby to jeszcze jakieś espresso było. Plan jest dzisiaj taki, żeby rozładować tutaj. No i oczywiście już mi się włączyło coś w głowie, żeby rozładować drugie miejsce, ale mamy do drugiego miejsca siedemset kilometrów. Nie wiem, jaka będzie droga. I zamykają o piątej. A tutaj otwierają o siódmej trzydzieści. Jakby szybko zdjęli ósma, cztery, to bym miał dziewięć godzin. A powiedzmy, jak wolno będą zdejmować, to bym miał osiem godzin, siedemset kilometrów, a muszę jeszcze zap-, zatankować paliwo na chłodnie. No, może być ryzyk fizyk, ale się nic nie stanie, jak dzisiaj tego drugiego miejsca nie rozładuję, bo ja mam na jutro, no ale oczywiście ja już bym chciał szybciej. Co jeszcze? Jest taka, taki mały problem, bo adres, który mi podano, to jest skrzyżowanie ulic. Jedna ulica się zgadza, druga nie. Nie istnieje. Pra-, prawdopodobnie jest błąd w numerze ulicy. Ja tak się domyślam, że to jest ulica numer dwadzieścia cztery, znaczy Range Road dwadzieścia cztery, a nie Range Road cztery dwa cztery, chociaż Range Road cztery dwa cztery też znalazłem w mojej nawigacji, ale wujek Google mówi, że to jest ulica numer jeden, także no, dzwoniłem tam, w sobotę nikt nie odbierał. Dzisiaj mogę trochę stracić czasu na znalezienie tego miejsca, chociaż Cold Lake to jest małe miasto. Turystyczne miasto. Wstaje słońce, robię książkę i ruszamy na rozładuneczek. Cofam moje słowa. Nawet niezła jest ta kawa, nie jest lura. Wypowiedziałem się, zanim spróbowałem, dlatego nie powinno się tak robić. <laughs> Numer telefonu jest, najwyżej jak nie będę mógł znaleźć, to zadzwonię. <clears throat> No dzisiaj już chyba pracują. Także lecimy. Ale piękny wschód słońca. Na preriach właśnie tak jest, z tymi zachodami i wschodami słońca. Są śliczne, wyśmienite.
Highway pięćdziesiąt pięć na West. Przynajmniej jedną drogę już mamy dobrze. No i teraz trzeba się rozglądać, tylko że to prawdopodobnie podobnie jest <clears throat> e, jakaś budowa znowu. No i no i zobaczymy. Ale ten silnik fajnie chodzi. E, jest, dobrze. Range Road cztery dwa cztery. To wszystkie nawigacje po prostu zgłupiały. Bo tu jest napisane dwadzieścia cztery, a tu jest cztery dwa cztery. Czyli gdzieś tu. A teraz jeszcze trzeba znaleźć tą firmę. Wow. Przy ulicy są jakieś dwie firemki związane z elektryką, ale pff, ani nazwy, ani numeru telefonu. Czeski film. Zaraz będziemy dzwonić. Za dziesięć minut będzie tutaj siódma trzydzieści. I zwróciłem do punktu wyjściowego, czyli skrzyżowania tych dwóch dróg. I nigdzie tutaj nie widzę firmy pod tym nazwą, jaką mam. Może to to? Zadzwonię. Jeszcze parę minut. Good morning. Uh, I got two bundles of poles and one pallet of lightnings, and it says I'm supposed to be on Highway fifty-five West and a corner of Range Road four two four, and it's for Smart Electrical. Okay, because I didn't see no one, and I was told seven thirty. Okay, but C L S, that's where I'm supposed to hang, hang it. But can yeah, and can you give me uh, his phone number just in case? Six three six three nine. I think he showed up.
forty-one hundred. Thank you. Good morning. C L S? C L S storage? Okay. Wszystko się rozwiązało. <laughs> Czyli dobrze trafiłem przez intuicję, ale no wykonałem telefon i akurat pan podjechał. Widzicie, jak jest w transporcie? Dobra, my gdzieś tutaj musimy zawrócić. Nie, cofamy. Daleko nie ma do cofania. Są na czas. Aktualne siódma trzydzieści, a czasu montrealskiego dziewiąta trzydzieści. Także mogłem się wyspać. No i co, żeby tylko szybko mnie zdjęli. Te dwie te. Two bundles to są dwa, dwie, dwie pa-, nie, nie paczki. No wiecie, te, te moje słynne, e, jak to się mówi, słupy elektryczne. No dobra, spytamy się, gdzie oni chcą, żebym cofnął. Rozładować i spadać. Mam podstawić tyłek tam pod ogrodzeniem i powiedział, że wyjmie wózek i, i zobaczymy, co się da zrobić. Zajrzałem do naczepy, wszystko jest ładnie, nic się nie stało. <laughs> Się ta, tak jest właśnie z tymi, z tymi e, rzeczami na budowę. Czasami się przywozi do jakiegoś magazynu, czasami się przywozi prosto na budowę, różnie to bywa. A my przywozimy do takiego jakiegoś storage, czyli to jest tak jakby... No storage, storage, to jest magazynowanie prywatne. Tam mam podjechać, on już wózkiem wyjeżdża i dziękuję, do widzenia. Oby to szybko poszło. Pół godzinki. To bym był bardzo zadowolony i by mi się może udało rozładować to drugie miejsce. Wiecie, że ja zawsze push, go, go, go. Im szybciej rozładuję, tym szybciej zacznę kręcić pauzę, tym szybciej wrócę do domu. Po co? <laughs> Chodzi o to, że w środę i tak mam awizo, więc nic mi to nie zmieni, ale dla zasady. Także tak. Także tak. Przyjadą? Przyjadą. Zresztą nikt tu nie jeździ. Zresztą nikt tu nie jeździ. Otwieramy naczepę i już wam pokazuję, o co w tym wszystkim chodzi. No, to i to, i to. Takiego wózka na gąsienicach jeszcze nie widziałem.
Go down. Beautiful. Beautiful. Udało się. Także przed dziewiątą, przed dziesiątą stąd wyjadę. Także będę miał dziewięć godzin siedemset kilometrów i może uda mi się te trzy palety zrzucić. A to są jogurty do British Columbii. I dzisiaj bym się wbił w góry skaliste. O to mi właśnie chodziło. Po to się śpieszę, żeby się dzisiaj wbić w góry skaliste i tam spędzić noc. Lepiej niż się spodziewałem. piętnaście minutek i, i po, po imprezie. Dobra. Szybciutko. Książka i wrum wrum. Jak to się mówi. siedemset dwadzieścia trzy kilometry, dziewięć godzin. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Prairie, ciąg dalszy.
Na północy jeszcze jest trochę lasów, jest zimno, a im bardziej na południe, tym bardziej, że tak powiem, pusto. Pamiętamy o niebie. Tam jest cała akcja.
Idzie mi wyśmienicie. Co jest fajne właśnie w Albercie, w porównaniu do Saskatchewan, że Alberta jest bardziej bogata. Co się przekłada na stan drogi, dróg nawet drugorzędnych i, i w ogóle się nie bałem, znaczy bałem, w ogóle się nie obawiałem, że zajmie mi to więcej czasu niż na, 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 na przykład gdybym jechał przez Edmonton autostradą i tam jest, tam było chyba o sto osiemdziesiąt kilometrów więcej. Ściąłem całą Albertę, jak widzieliśmy, e, drogami drugorzędnymi, a przeciętną mam cały czas dziewięćdziesiąt dziewięć na godzinę. Także plan jest idealnie. Mam ile? trzydzieści, dwadzieścia sześć kilometrów do celu. Jest trzecia po południu, firmę zamykają o piątej. Nie widzę powodów, żeby mnie nie wzięli. Także trzy palety, szybki rozładunek. Wbijam się w góry skaliste, jadę do zmierzchu, drogą, której jeszcze nie odkryłem. Stajemy na noc i jutro kolejna część. Fajnie, fajnie, mam dużo czasu, także e, będzie sama przyjemność z tej podróży w British Columbia. Te południowe tereny Alberty takie nudy trochę, to jest końcówka prerii. I ja już raz tą drogą jechałem, ale mały jej odcinek do granicy z Idaho i tam wjechałem do Stanów, także jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej. A z tego co pamiętam, to jest bardzo dużo zakrętów i jest dosyć imponujący widok, gdy dojeżdża się, gdy dojeżdża się do gór skalistych tutaj na południu. Także rozładunek i góry. Ale jeszcze wcześniej po rozładunku coś zjem, bo zjadłem tylko jabłko i grejpfruta. Grejpfruta. Przez cały dzień. I dwie kawy. No. Żeby nie kłamać. A tak w ogóle to ja już widzę góry. GoPro tego nie wychwyci i one się też zlewają z chmurami tam na horyzoncie, ale widzę białe wierzchołki. Widzę moje białe wierzchołki gór skalistych. Już się cieszę. <laughs> Dostawa jest dość łatwa. Bardzo blisko głównej drogi. I chyba... I chyba... Nie będę im zajeżdżał drogi. I chyba... Nie wiem, co chciałem powiedzieć. I chyba mnie wezmą od razu. O, tak, to tu. Tutaj myją autobusy, a ona mi zdejmie bez rampy, poda wózek i tak dalej, i tak dalej.
Tak to z tą robotą jest. Plan się udał. Teraz sobie dostanę paleciaka, dwie palety wyciągnę, zaparkuję gdzieś tam na ulicy, pożywię się i pojadę do zachodu słońca albo wcześniej, bo mam tysiąc sto kilometrów i mam dzisiaj i jutro, żeby to zrobić, bo rozładunek dopiero w środę. Do you close at five?
Pardon me?
Do you close at five? That's the information I got.
What's that?
That's the information they told me, but they often lie, so <laughs> I, I double check. Dobra, przycupniemy sobie na tej na tej spokojnej uliczce. Jest fajne miejsce. Zjemy coś w końcu, zjemy. Ale opłacało się zasuwać, bo zasuwam po to, żeby mieć więcej czasu na przyjemną jazdę. Gdy na preriach jest nudna jazda, się zasuwa. Gdy w górach jest, są ładne widoki, wtedy się robi tak, żeby można było się zrelaksować i, i korzystać z tych widoków. I stawać często do fajnych zdjęć, bo jutro taki dzień będzie mnie czekał. Dzisiaj może jeszcze też. Okej, podgrzeję sobie kapuśniaczek. Coś mnie naszło na kapustę. Bigos, kapuśniak. A później znowu wrócę do jakichś innych potraw. Co tydzień co innego w trasie jem. Tak jest, proszę Państwa. Kapuśniak domowy. Według mieszanych przepisów kolegi internetowych. Jeszcze na jedną porcję starczy na jutro. Do tego chlebek. Mm. Dobry, dobry. Do tego jedna kromka chleba w piekarniku. I już. W tej trasie chyba nie będę gotował, bo mam za dużo jedzenia ugotowałem w domu.
Ben, il semblerait que oui, et euh, les données des derniers mois le montrent, samedi, euh, chute du mouvement des gens.
Człowiek pojadł, umył twarz, ręce. Przy okazji jak myłem naczynia. Uuu, jeszcze przejadę się tak dookoła.
Donc, l'hiver au détail du Québec là, on connu une année deux mille seize quand même très, très bonne, avec une croissance de quatre virgule trois pour cent Des ventes euh, durant l'année en moyenne.
I ile mi godzin dzisiaj jazdy jeszcze zostało? U, sześć. Także no stres. Im więcej, tym lepiej.
Euh, ça faisait depuis l'année deux mille dix qu'on n'avait pas eu de croissance aussi rapide des ventes au détail au Québec.
Ale mówię, to nie jest tak, że tutaj w górach jest wszędzie miejsce do stawania, także jak znajdę jakieś miejsce po czterech godzinach, które jest fajne, będę już stawał.
Donc, c'est quand même euh, excellent. Et puis, on voit d'ailleurs que l'année deux mille dix-sept est également partie pour un très bon pied avec une très forte croissance des ventes au détail en janvier deux mille dix-sept.
No i tak chmury się trochę robią, ale, ale nie, nie, nic nie pada, także będzie fajnie, będzie fajnie.
Donc, on voit une tendance très, très bonne des ventes au détail au Québec.
I naprawdę stanę przed zmierzchem, żeby wszystko z tej drogi, ale to wszystko zarejestrować.
Jean-Sébastien, il y a aussi le marché de l'immobilier qui semble sur une bonne voie. Euh, on se souvient que les politiques de resserrement de crédit imposées par le gouvernement fédéral à l'automne dernier aient des conséquences néfastes, mais il semble que ce ne soit pas le cas puisqu'il y a quand même eu une reprise des transactions et des prix dans ce domaine.
O, w sumie bluzę mogę zdjąć. Kurde, nie spojrzałem na, na, na temperaturę, to jest czternaście stopni. Rano było zero stopni. Hm. Dobra. Także najpierw ulicę Lethbridge. Cały czas chcę powiedzieć Ontario. Lethbridge, Alberta. Później podjazd pod Góry Skaliste i wpinamy się w Góry Skaliste.
Te góry mają w sobie moc. Pozwolę sobie stwierdzić, że podobało Wam się tak, jak mi, jadąc pierwszy raz przez te tereny.
Kończę już powoli dzień, ściemnia się. dwudziesta druga dziesięć, tutaj siódma, siódma dziesięć, dziewiętnasta dziesięć. I ta droga to jest jedna z fajniejszych dróg dla trackera. Ona niby jest... E, wije się, ale tutaj prawie cały czas jest ograniczenie do stu na godzinę. Także się zasuwa. Łuki są dość szerokie. No są niektóre zakręty, że trzeba zwolnić. Oczywiście znaki o tym informują wcześniej. I są też miasta, gdzie się zwalnia, ale po prostu ruch jest mały i tu się leci. Tu się leci. I się przyjemnie leci stówką w takich rejonach. No i pogoda niestety się zmienia, jak to w górach bywa i jak to zimą bywa. Ale opadów śniegu nie ma i sądzę, że nie będzie. Jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej, bo za jakieś trzydzieści kilometrów skończy się droga. Tutaj już bardzo dawno temu jechałem w Prince'ie. To była jedna... W sumie to była pierwsza podróż w Prince'ie, gdy tędy jechałem. Pierwsza albo druga, no już nieważne. Także białym Volvo, tak, białym Volvo tu jechałem. Pierwsza, to była pierwsza moja podróż w Prince'ie, że tutaj jechałem i za trzydzieści kilometrów odbijałem w stronę Idaho. No i za trzydzieści kilometrów wjedziemy w drogę, na drogę, w której jeszcze w życiu nie jechałem, także jestem ciekawy, co tam będzie dalej. Ale jeżeli jest taka jak tutaj, że tak się pruje, zasuwa i, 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 i cały czas zakręty, i cały czas e, no nie ma nudy, nie ma nudy. I ta droga nie jest męcząca, bo nie ma takich zwolnień, tu się tutaj zasuwa. <laughs> I to, że jest e, mały ruch, kierowcy, akurat trafiłem na takiego przede mną i jeszcze dalej jest następny przede mną, że oni jadą konkretnie, nie boją się zakrętów, e, widać, że poważnie do tego podchodzą. Także to był dzień numer cztery jazdy przez Kanadę. Udało mi się wbić w góry skaliste, za jakieś pół godzinki staję, bo zachodzi słońce. Na jutro sobie zostawię około siedemset kilometrów. Naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Podoba mi się ta, ta droga. Powiem wam jeszcze na koniec tego czwartego dnia, że na takich drogach często wyłączam muzykę i tylko słucham ryk silnika.